Dlaczego Cyklady nazywają się Cyklady? Cyklady od kiklos, czyli koło. Chodzi o to, że wyspy archipelagu układają się w pierścień wokół świętej wyspy Delos. Delos jest święta, ponieważ tutaj urodzili się Apollo i Artemida. Tam właśnie znalazła schronienie, zanim urodziła bliźnięta, Leto, jedna z wielu ukochanych przez Zeusa i wielu znienawidzonych przez Herę jednocześnie. No, Hera nie była szczęśliwa na pewno, że wyspa Delos stała się święta i skupiła wokół siebie ponad 200 wysp, wysp Cyklad. I że Leto, ta bezwstydnica, co się na cudzych mężów... No, życie w patchworkowej rodzinie może i boskie, ale łatwe nie jest.